Nie boję się creeperów. Herobrine też nie straszny mi. Bo czymże jest strach, gdy ma się wiernego kompana? Razem idziemy przez świat, bo Minecraft musi trwać.
Witamy w kolejnym, 22 już odcinku chyba. Naszej magicznej, wspaniałej, zaskakującej i tak dalej serii.
Tak, tak. Skromni jesteśmy dzisiaj.
No. Dzisiaj postanowiliśmy wybudować taką budowlę, w której zobaczymy wszystkie tutaj naokoło nasze, brakuje mi słowa.
W naszym kompleksie budowle wszystkie.
Tak. No, wszystkie ogólnie tutaj tak jest.
Zbudujemy wieżę obserwacyjną. Jak zwykle zaczynamy trochę przymuleni i będziemy się rozkręcać z czasem.
Pewnie zobaczycie.
Więc właśnie, do zobaczenia za sekundkę.
Tak jest.
Cliford się uwija w ukropie.
Tak. Buduje się wszystko. Dobra.
Teraz wyjdzie na to, że ja nic nie robię, tylko zbijam bąki.
Tak, przecież tak jest. Tutaj zapieprzam, a ty co?
Jakbyś nie miał wooden PC, to
A ty gdzie jesteś w ogóle? A to tam siedzi.
na bloku się zczaiłem.
Patała. Do roboty!
Bo obiadu nie będzie.
Do roboty. Oj, spację moją.
Ja będę robił w nocy. Wtedy odpoczywasz.
No będziesz. Tak, a ja co?
Ty się tylko wypinasz.
Pieprzę to.
Nie. Hit to ground?
Jezu, ja się zrodziłem.
Boże, hit to hard? Tak? Za mocno uderzyłeś? Tak.
Tak, tylko że zrodziłem się w hotelu.
To spoko, teleportnij się, czekaj do mnie. Plebania.
Ależ walory, Bercik. Aż ty pięknie wyglądasz w tym świetle.
Idź. Możesz mnie wydymać.
Smacznie. Smacznie.
Dymaj. <laughs> Czekaj, zepchniesz mnie? Dymaj.
Nie, bo masz na szycie.
Na krawędzi. Dawaj.
<laughs> Szycie na krawędzi. Hardcore. Oj, bo sam spadnę zaraz.
Zajebisty jestem, latam w powietrzu. Patrz, o kurde, ale latam teraz. Ty nie widzisz może. <laughs> Jaki hard. Patrz tutaj.
Ok.
Ha. Umiesz tak?
No skacz. Cwaniaku.
Niebo. A tam.
Hi. Dobra. Do roboty.
No właśnie, trzeba zrobić coś. Ej, ładnie wygląda to.
Tak, no.
Dobra, zabieramy się do roboty.
Ładnie jak wszystko. Tak.
Tam pas.
Uff, co się stało?
Żyjesz? Wszystko ok?
Czy ja spadłem? Gdzie ja jestem?
Coś się stało?
Co się dzieje? Jest mi niedobrze.
Czekaj, idę zadzwonić po karetkę. Spokojnie, Bercik, wszystko będzie dobrze. To sposób, który na pewno ci pomoże. To sposób mojej starej babci Jadzi. Smacznego, Robert.
Nie wiem, jak to zrobiłeś, Cliford, ale jesteś cudotwórcą. Czuję się jak nowonarodzony.
Babcia Jadzia się nigdy nie myli. Zapamiętaj to sobie.
Okej, ziom. Tak, swoją drogą to mleko jest bardzo dobre. Takie swojskie mleczko.
Polskie. Własnej produkcji. Dobra. Trzeba iść budować.
Tak. Nie ma opieprzania się. W końcu za co nam płacą?
No, niestety do roboty.
Idziemy na plac budowy. A się nam wyłoniła tutaj wieża.
A tam moje schodki magiczne.
Tak. Specjalnie.
Robocze. Nie martwcie się, nie będzie ich, no właśnie.
Miało tego nie być na ujęciu. Przepraszam za kolegę. No.
Cicho tam, to nie ja zasłabłem na budowie.
Dobra, dobra. To na twój widok.
Trzeba jakieś dojście jeszcze stąd zrobić, z tej ulicy.
No, to pomyślimy. No, póki co będziemy teraz się zajmować tam kopułą na górze jakąś, jakimś wykończeniem całego biznesu.
No, coś tam kombinujemy.
A potem zobaczymy, co dalej. So, a Wiedersehen.
Partyzant za drzewem się chowa.
Bite. Bite Blume.
Danke.
Zgoden? Okej, więc ja tutaj robię kopułę, a Cliford w międzyczasie wybudował drugą wieżę bliźniaczą.
Tak. Ej, a ta kopuła będzie zamknięta w ogóle?
Mhm.
Ta kopuła będzie zamknięta.
Tak.
A.
Do tego, znaczy raczej tak, no jeszcze nie wiem.
Ambitnie.
Chyba że mi coś szczeli do łba albo mi się nie zmieści. Zobaczymy.
Aha. Ja zajmuję się teraz, ogarniam windę.
W każdym razie. Tak. Z pistona.
Także może coś z tego wyjdzie.
No już zobaczymy się, myślę, jak to wszystko skończymy. Kupa roboty przed nami.
Też tak myślę. Cała noc.
Jak zwykle, kurde, mały projekt, znaczy mały, no. Taki dosyć wyglądał na nieskomplikowany, a przeistoczył się giganta, no
No cóż. To się nie robi dla widzów.
ale skoczyłeś, dobra. No to do zobaczenia. Więc jak widzicie, nasze wieże już są gotowe.
Tak jest, po długich, katorżniczych pracach wyszło to, co wyszło.
Udało się. Ja się zająłem, zresztą jak przed chwilą mówiliśmy, kopułami, a Cliford się zajął windą, którą właśnie teraz zaprezentujemy. Jest taka mała niedogodność z tą windą, że jak mam włączone nagrywanie, to występują lagi wtedy u mnie i ogólnie. I nie da się niestety nią wjechać, zresztą sami zobaczycie. <laughs> No tak.
Pewnie teraz wiedziesz.
No właśnie mi się śmiało, ale nie.
Ach, nie.
No jeszcze się zabiłem.
O.
Więc no niestety nie pokażemy wam tego, ale musicie uwierzyć na słowo, że to działa ogólnie normalnie.
Jak widzicie, jesteśmy już na górze. Wszystko skończone, finalnie. Elegancko, Bercik się postarał.
Cliford też.
Zamęczył się chłopak. Tak. Jak to ogólnie? W ogóle fajnie to wszystko tak.
Fajny widok. Jeszcze jak się tutaj rozbuduje w przyszłości, to taki centralny punkt w sumie chyba kompleksu.
Zgodnie z przeznaczeniem. To w Glow fajnie wygląda.
A czekaj, jeszcze nie doszedłem. Na razie to jest scena.
Zaczynałeś?
Nie doszedłem. Zachód słońca, blokowiska, Nowej Huty.
Zaczynałeś? Księżyca.
Też. No i City of Glow z tym podpalonym netherrackiem. I wracamy do punktu wyjścia, czyli chata Krasnala i hotel. Chyba takie dwa najbardziej charakterystyczne budynki.
Piękne. Kurczę, jak patrzę na ten hotel, to mi się przypomina, ile robiliśmy go.
O, jeszcze disco. No nie tylko hotel. Wszystko w sumie. Dużo pracy nas kosztowało. Pamiętam z chatą Krasnala, jak dwa razy budowaliśmy.
No, też to pamiętam.
City of Glow. Tam były te drzewa przede wszystkim chyba. Co musieliśmy najpierw posadzić te prawdziwe i potem zamieniać je, pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam.
Albo tą ścieżkę donikąd też. I rozmowy o myciu talerzy.
Tak, ja ją robiłem dalej, tylko ona się tam... A no tak, i kuleczkach z Sefory.
A to był to już inny odcinek, ale też było. Też w tamtym miejscu mniej więcej. Blokowiska.
Tak, teraz pewnie... Oj. Co to? Czemu tam była dziura?
Nie wiem. <laughs> Jeśli naprawdę nie, ja nic nie robiłem.
Oj, majster.
To kurde, ty cały czas wszystko rozwalałeś, bo chciałeś tam schodzić na dół. Zresztą nie płacz. Płacz. No. I tak to wygląda wszystko. Myślę, że to będzie...
Ale czemu tu jest dziura?
Zakończymy na tym ten odcinek.
Jest tu dziura, patrz.
No jest dziura, no. No ktoś rozwalił, bo to mogłeś nawet ty rozwalić, bo schodziłeś na dół. Mogłem ja to rozwalić, no. Życie.
Takie niedociągnięcie, Robert.
Taki fail na wizji, nie? No trudno.
Nie spodziewałem się tego.
Zdarza się, ale to nie jest powiedziane, że to ja. Weź, trzeba będzie odciski palców pozbierać.
Wynik.
Dobra. Czyli to na tyle w tym odcinku.
Tak.
Standardowo.
Komentujcie. Subskrybujcie. Łapki w górę. Znowu tutaj też dziura. No nie.
To dołki...
Co to ma być?
Czekaj, jak to było? Kto pod kim dołki kopie, ten sam nie wpada.
Patrz, jaka to jest dziura olbrzymia. Co to ma być?
Ojej. No. I teraz sobie obejrzycie z lotu ptaka, jak to wszystko wygląda.
O nie, znowu spadłem.
Więc zapraszam. A Cliford będzie dalej pewnie spadał w dół. I hit the ground too hard.
No bo dziury jakieś robisz.
To patrz pod nogi.
Spokojnie, Bercik, wszystko będzie dobrze. Znam stary sposób, który na pewno ci pomoże.
Kurwa, czekaj, wełna mi się skończyła.
On zawsze pomoże. Spokojnie, Bercik, wszystko będzie dobrze. Znam sposób, który na pewno ci pomoże. To stary sposób mojej babci Jadzi. Smacznego, Robert.
O kurwa, <laughs> wrzuciłem nożyce. <laughs> O Boże.
A, gówno, nie jestem chory.
<laughs> Uzdrowiło cię, widzę. Znaczy mnie.
A ty masz to nagrane?